Witam wszystkich pięknie, tutaj harmonia wody kropka info. Chciałem się z wami przywitać serdecznie w miłości i świetle. I chciałem wam opowiedzieć o cenzurze w internecie, bo doszło mnie coś niespodziewanego, nie mogę tego przeoczyć. Mianowicie, swojego czasu e, bardzo był popularny kanał, który się nazywa secureteam dziesięć, czyli secureteam dziesięć. Czyli tak jakby to nazwać, Grupa Bezpieczeństwa Dziesiątka. Możecie sobie znaleźć ten kanał, ale niestety już nie obejrzycie ich, jego filmu, bo tam było dziesiątki, setki filmów internetowych na YouTubie, gdzie było rozpoznawane i puszczane fenomeny związane z ufologią. Ja niestety nie mam takiej technologii, aby przechwytywać te wszystkie statki kosmiczne, które mamy na, nagrane cyfrowo, ale mamy świadectwo, jakie to są istoty, bo ja mam, że tak powiem, świadomość o tym. I na przykład najbardziej popularnymi istotami, jakie były przechwytywane w ogóle przez kanał secureteam dziesięć, to były istoty świadomości. Bo te istoty pojawiają się przy wezwaniu na intencje człowieka, bo one służą w prawie jedności i ich intencją jest to, aby służyć, aby się wznosić wyżej, a nie niżej. I to jest nasz los tak samo, bo my jesteśmy w prawie jedności i my służymy, staramy się służyć drugiemu człowiekowi w dobro, w dobrobycie, a nie potępiać drugiego człowieka na niedobrobyt, czyli na jakieś zło. I zazwyczaj te istoty manifestują swoje statki ze własnych ciał i zmieniają się w gwiazdy. Ja widziałem na jednym filmie, jak jedna gwiazda rozpędza się od zatrzymania, czyli od zera do prędkości światła, czyli przelatuje sobie, załóżmy tam parę dziesiąt kilometrów po nieboskłonie i nagle znika, jakby wystrzelona z pistoletu. To jest niesamowite wrażenie, kiedy to widzisz. Ja nie mam tej niestety technologicznej możliwości, żeby to wam pokazać, chociaż mógłbym to znaleźć w odmętach internetu, ale to jest naprawdę ciężkie, żeby to znaleźć, bo secureteam ten już nie istnieje. Ja w swoim życiu widziałem cztery, w sumie widziałem nie mniej niż sześć razy U F O, a cztery razy to były technologiczne statki. To nie było świadome statki, to było wysoko zaawansowana technologia nad antygrawitacyjna przynajmniej. Nie wiem, na jakich silnikach jeżdżą, bo wątpię, żeby to było zwykła hiperprzestrzenna czy inne takie pierdoły komunikacja, bo to też transport to komunikacja.
Dobra, ale nie będę wam przynudzał. Chciałem tylko wspomnieć o cenzurze internetu i o tym, że nie jesteśmy słabi, a właściwie jesteśmy, niestety. Bo gdybyśmy nie byli cenzurowani, to nasza świadomość by wzrastała i mielibyśmy połączenia w internecie, a wszystko jest tępione. Ja mam tylko jeden kanał, na którym jest może, nie wiem, dziesięć osób. Może miałem, jeden film ma e, oglądalność rzędu czterysta, drugi film ma oglądalność tysiąc, kolejny film ma pięćdziesiąt, więc widzicie, że nie jestem popularny i dopiero nagrywam te smutne filmy, jak ja to nazywam, żeby wam powiedzieć tym paru osobom, żeby wam wzrosła świadomość i musicie uważać, bo sekretne programy kosmiczne na Ziemi, te negatywne, ci, co cenzurują internet, mają wgląd na coś, co się nazywa radarem świadomości. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, ale sam w roku dwa tysiące szesnastym miałem doświadczenie, gdzie w okolicy mieszkania, w którym mieszkałem, to było jeszcze w Anglii, widziano e, trójkątny e, pojazd e, latający i został, został napisany ten fakt, opisany w lokalnej gazecie, której miałem kopię. I ta kopia niestety została mi odebrana i nie mam dowodu na to, bo bym wam przy, przytoczył jej treść, ale zostało to odebrane przez istoty wyższe. Prawdopodobnie to były istoty z piątego wymiaru, z systemu Oriona i to byli negatywni reptylianie, czyli jaszczury. Niestety te jaszczury atakują mnie. Dzisiaj mnie zaatakowały bólem głowy, bo one są niestety takie telepatyczne trochę i atakują nas tym, co mają. Musimy się bronić modlitwą, czyli istotami wzniesionymi. To będą Arkturianie, Plejadianie. Ja lubię Plejadianów. Mamy ziemskie istoty światła, ale one są naprawdę zajęte. I Kościół katolicki się nimi bawi, czyli to są wszyscy archaniołowie, więc możecie ich wzywać. To nie jest potępione, ale oni mają kupę pracy przy nas, bo to jest niewiele istot światła. Także pamiętajcie o swoich wyższych ja. Medytujcie co rano. Pamiętajcie o cenzurze, żeby to wysłać intencje, żeby nas nie cenzurowano, żebyśmy się mogli łączyć w telepatii, a nie w internecie, bo jak się połączymy w telepatii, to siła źródła nas nie oderwie od tego, a internet jest cenzurowany. Także pamiętajcie, my nie możemy być zacenzurowani, bo mamy świadomość. Póki co, trzymajcie się ciepło, zostawiam was samych. Salut.